Siemanko wszystkim, tu Paweł i dzisiaj dla was mam to gameplay z MW3 na Mission. Ja tu nie gram, tu gra Kamszym98PL. Pozdrawiam cię, Kamszym. Jego setup to UMP45 z silencerem i kickiem. Na drugie ma Stingera. Jego killstreaki to są UAV, chyba Stealth Bomber albo Advanced UAV, nie widzę zbyt dobrze, i EMP. Ma Flash Grenades i Sticky Grenades. Jego perki to Sleight of Hand, Quick Draw i tak myślę, że Quick Draw i albo no dobra, i ostatni perk to chyba Ciche Trampki, Dead Silence. Mam nadzieję. W tym komentarzu bym chciał pogadać z wami o respekcie. Nie tak ogólnie o respekcie do wszystkich, tylko o respekcie dla rodzin, dla rodziców. Taka sytuacja była w szkole. Siedzieliśmy na sofie z koleżanką i za nami to taki, tam można sobie posiedzieć, tam też takie fotele są. I jedna dziewczyna dzwoni do swojej mamy i mówi: wpłać mi pieniądze na konto, bo obiecałaś i takie tam. A jej mama mówi tak, że nie, córeczko, jestem na obiedzie, muszę jeść, muszę coś zjeść. A ona, zgadnijcie co, zaczynają wyzywać i mówi: no kurwa, wpłać mi te jebane pieniądze, mam to w dupie, czy chcesz jeść, a ja ino WTF, jak tak można się odzywać do swoich rodziców, weź. I no nie wiem, jak ona to może zrobić, jak ja bym tak się odezwał do rodziców, to o ja, masakra. Ja bym się nigdy nie odważył do rodziców tak odezwać. Mam respekt.
I jej wymówka była, że tak się odezwała, bo słyszałem. Tak się odezwała, bo była wkurzona. Bo ona ten co tydzień se chodzi na jakieś balangi, kurde, upija się. Szmata jaka jest. I każe mamie non stop wpłacać pieniądze, żeby ona mogła se tam do klubów się uchlać. Myślę, że to normalnie tragedia jest. Rodziców trzeba szanować, ma się ich tylko jednych. Nic ich nie zastąpi. Trzeba ich szanować, trzeba... No nie można, na przykład w domu, nie można się zachowywać, jak się było w knajpie. Trzeba się odzywać do nich z respektem. Mam takiego kolegę już na Xboxie, nie mówię żadnych imion tu. On normalnie przeklina do swoich rodziców, odzywa się no strasznie. Ale ten rodzice jego mu pozwalają się tak odzywać, krzyczy na nich, wyzywa od szmat, kurwów. Nie wiem, jak to tak może być. Sorry, jak słyszycie takie jakieś pukanie, to sąsiedzi już napierdalają z rana, budują płot, więc przepraszam za to, ale dobra. O czym tu gadałem? A tak, o tym gadałem. Ale jego rodzice też tak do niego się odzywają tak samo. Na przykład wyzywają go od jakichś chujów i takie tam no nie wiem, patologia jakaś, nie wiem, o co tam chodzi. Odzywa się gorzej do rodziców niż do kumplów. Nie wiem, jak to tak może być. O kurwa. Sorki. Ktoś do mnie dzwonił. To na domowy telefon. Kurde, no, zgubiłem wątek. O czym tu gadałem? Dobra, zostawmy to o tym koledze.
O kurde. Trochę o gameplayu też pogadamy. Gramy na Mission na Xboxie. Kamszym nieźle ogarnia z tym umpem. Miał staty 45, nie wiem, chyba 45 do 16. Nie jestem pewny. I pożyczyłem wczoraj, byłem u kolegi, pożyczyłem od niego Medal of Honor i na multiplayerze tylko snajpię. Tak mi się podoba to snajpienie. Jakoś niektórzy ludzie mówią, że snajpienie jest najlepsze w kodzie i takie tam, fajnie quickscope'ować, takie tam. Ale w Battlefieldzie za dużo nie grałem, ale w Medal of Honor jak weźmiecie sobie jakąś tam snajpę, tą pierwszą najlepiej, jest najmocniejsza, i se tam posnajpcie trochę, zobaczycie, jaka to zabawa. Zachęcam was do kupienia tej gry. Nie ściągajcie, nie bądźcie piraci. Bo i tak multiplayer nie będzie działał, a to właśnie chodzi o multiplayer. Multiplayer ma najlepszy. Mi się bardzo podoba. I te wszystkie piosenki, co w filmiku są, będzie link do nich. I chciałbym, żebyście posłuchali tej ostatniej piosenki. Bardzo mi się podoba. No bardzo mi się podoba. Dobra, to było wszystko na dzisiaj. Zostawię was z tymi 2 minutami gameplaya. Dobra, to łapki do góry albo na dół, jak wam się podobało. Subskrybujcie, zobaczcie mój kanał. Na razie, to był Paweł.
Kto jest kto, przekonasz się doskonale. Hipokryci dla mnie daremnie ukryci ich dewizy. Szydercze oczka, uśmiech Monalizy, w głowach schizy, wynikiem mej ekspertyzy. Sprawdź, kto kogo teraz ujmuje w ryzy. Oto nadchodzi magii, z języczkiem uwagi robi ci kiełbie wełbie, nie gorzej niż dragi. Pożycza ode mnie kwotę, mówi, że odda potem. Ze mnie robisz idiotę, robiąc siebie idiotę, no to kwita. Oto w nowym świecie cię wita MAGIK i paktofonika. Masz jakieś ale się zmachałeś albo spadłeś z byka, coś czyka, trafie, coś cię dotyka lub fatalnie upośledzony emocjonalnie. Mówię ci legalnie, sterowane zdanie, teraz siadaj, ja wykładam, w ciszy słuchaj. Bynajmniej to nie poezja dla ucha, aha, uchachany ja, bo sprawa krucha, próżnego kłamczucha, to wyzionął ducha już dawno. Rób co chcesz, byle nie pójść na dno. Rób co chcesz, wiesz i nie żałuj, no.
Do was wielką prośbę. Pamiętajcie o Magiku. Uwierzcie mi, on był najlepszy.
Chyba w DNA on był migany.
I potrafił takie rzeczy, których my nie potrafimy do dzisiaj.
Mam coraz więcej siwych włosów, brat, jak i chudne w oczach. Wciąż na scenie chcę uchwycić tą sekundę, bym nie opadł. Czy pojutrze spytam Boga o to, czy trafię do czyśćca, bo pieniądze przeliczyły każdą parafię na cyfrach. Jaka to bitwa, gdzie Biblia, ty mi powiedz? Europa sra przepychem, by Afrykę żywić głodem. Co tydzień w poświęconej wodzie moczysz palce, którymi oczy byś wydłubał za 5 złotych na klatce. Dał motyw i okazję świat, zsyłając nas tutaj. Pomysły, by ratować ziemię, umierają w butach. Mówią, że przypominam trupa, bo widać mi żebra, niszczy mnie osteoporoza. Brat, wybacz mi, jak przegram dziś, wybrani to sekta, więc jestem taki jak ty, prostym elementem tłumu, gdzie zabrakło wyobraźni. To bogactwo drażni, jeśli nas samych nie stać, by stołować się jak król i jak król mieć majestat. Trzy utonęły w kreskach, rozum jak rozsądek, zrozum ten porządek, masz powód, by zapomnieć, więc pomóż sobie ziombel, bo niewiele mamy dziś, poza miłością i życiem, by je szanować i czcić. Brat, nie opadam z sił, czując łaskę, tu przetrwam, choć to, co chcą nam dać, to amerykańskie getta. Tandety projekcja w tych projektach, ten folwark, więc dlaczego mamy dać wszystko, czego świat pożąda?
O plus S plus T plus R M A
Jest nasz.